Kręci mnie ta piguła, kręci mnie ta dziewucha, kaszka, kaśka, figura, zajebiście się rusza, no to chodź do mnie mała, no to chodź, ci posypię, wiem, że lubisz zabawę, no i masz jedno życie, nasze pierwsze zbliżenie, no i... Tylko z tobą, chcę lecieć Tylko z tobą, chcę zwiedzać Z tobą chcę zapierdalać Chciałbym z tobą się przespać Wiem, że to będzie trudne, ale daj Jeszcze chwilę, jeszcze raz Ci posypię, to poczujesz Motyle, suko Zapamiętasz tę noc, bo lecimy Razem z tango, buda czysta I koks, w twojej głowie jest bajlandą, wiem, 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 lubisz to Wiem, że lubisz taki hardkor za miłością, wow Zapraszam bardzo